Dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie, witajcie w ten bardzo słoneczny, bardzo fajny poniedziałek. Od razu tłumaczę, ten odcinek nie był nagrywany wcześniej, jest nagrany 7 kwietnia, w poniedziałek 7 kwietnia i tego dnia się ukazuje i taką pogodę my mamy tutaj na Pomorzu. Wiem, że w niektórych rejonach Polski jest zimno, wiem, że w niektórych rejonach Polski spadł śnieg, ale na Pomorzu, w skrócie opowiadając, sobota tylko była słaba, w sobotę wiało, w związku z tym ta temperatura odczuwalna była bardzo niska. W ciągu dnia były 4-2 stopnie, więc było chłodno, a ten wiatr, wiecie, wyziębiał straszliwie. Ale dzisiaj w poniedziałek temperatura około 10 stopni, wiaterek delikatny, niewielki, słoneczko co chwilę wychodzi za chmur, bo chmur coraz mniej, coraz mniej. Pogoda wychodzi <laughs> na prostą, tak to można powiedzieć. Więc dzisiaj nagrywam ten odcinek, a odcinek poświęcony grządce z późnymi kapustnymi. Tak ta grządka nazywa się w mojej książce Plan na warzywnik, jak zaplanować uprawę warzyw, grządka po grządce od wiosny do jesieni. I tutaj jej głównym takim plonem będą późne kapustne, a więc kalafiory, brokuły, może być jarmuż, może być brukselka. Zapraszam. Warzywa kapustne są warzywami żarłocznymi, potrzebują dużo składników pokarmowych, lubią dobrze nawizioną glebę i glebę zasobną w azot. Często mówi się, że warzywa kapustne czy kapusty uprawia się w pierwszym roku po oborniku, czyli w jesienią dajemy przekompostowany obornik i wtedy wiosną czy latem sadzimy te późne warzywa kapustne, te kapusty, tak, bo one potrzebują tak bardzo dużo składników pokarmowych. Mówię o przekompostowanym oborniku, mówię o kompoście, nie mówię o nawozach sztucznych, bo w ogrodach ekologicznych, w ogrodach przydomowych nie ma co używać nawozów sztucznych, zarówno w ogrodach ozdobnych, jak i w ogrodach użytkowych, w ogrodach warzywnych. No, na szczęście coraz mniej osób chce jeść warzywa albo chce uprawiać warzywa, stosując nawozy zielone. Więc te składniki dodajemy, ale czy można uprawiać te warzywa kapustne, jeżeli jesienią nie daliśmy? Można. Można. Teraz będziemy wzbogacać naszą glebę w składniki pokarmowe. Teraz będziemy ją zasilać. To jaki jest ten mój plan na warzywnik, plan na tę grządkę w tym roku? Najpierw wiosną bób. Bób, który wysadziłem już z rozsady. On był wysiewany na rozsadę 16 lutego. To jest odmiana Simonia, odmiana wysoko rosnąca, nie kończy sama wzrostu, a wysoko rośnie. I ten bób jest posadzony na tej grządce szerokości 120 cm w trzech rzędach oddalonych od siebie. Te rzędy są o 40 cm.
A w rzędzie te rośliny między sobą są oddalone o 25 cm. Ten wysoko rosnący bób trzeba będzie w pewnym momencie zatrzymać, ale najpierw jeszcze o tym sadzeniu. Słuchajcie, gleba. Ważna jest gleba w tej chwili, żeby jej nie przesuszyć. My często mówimy tutaj w naszych filmach, w naszych podcastach, w naszych live'ach o tym, żeby nie przekopywać gleby, żeby nie przekopywać ani jesienią, ani wiosną tej gleby. Jeśli jest problem ze zbitą glebą, można użyć wideł amerykańskich albo takich specjalnych wideł no-dig do napowietrzania, do spulchniania gleby. Ostatnio Katarzyna, będąc na wycieczce w Wielkiej Brytanii, wczoraj pokazywała przecież takie widły, które znalazła w ogrodzie kuchennym Wielkiej Brytanii, gdzieś na zapleczu tego ogrodu, te widły do no-dig, takie widły, jakie są w sklepie Katarzyny, które ja też używam. One służą do spulchniania gleby, nie do odwracania gleby do góry nogami, a do spulchniania. A dlaczego nie przekopujemy? Ano bo pod spodem w tej chwili jest wilgoć, wilgotna gleba. Więc przekopując, wyrzucimy tę wilgotną glebę na wierzch i ona będzie przesychała pod wpływem słońca, pod wpływem wiatru. A to, z czym my będziemy się borykali w tym roku, my ogrodnicy, to będzie prawdopodobnie susza. Będzie niedobór wody. Oczywiście warzywa trzeba będzie podlewać, ale będzie nam brakowało wody. Nie będzie tej wody padało zbyt wiele. Tak się zapowiada z nieba. Poza tym gleba już jest przesuszona. Hydrolodzy już alarmują o niskim poziomie wód gruntowych, więc szanujemy tę wilgoć w glebie, nie przekopujemy jej. Ja szanuję także tym, że robię z grządki wzniesione na szerokość deski, czyli na wysokość 20 centymetrów. Dzięki temu po pierwsze gleba się szybko, fajnie ogrzewa i się robi ciepła przy tych 20 centymetrach i można wchodzić wcześniej na grządkę i można dłużej uprawiać i wiele warzyw tutaj się będzie dobrze czuło, ale te 20 centymetrów to jest na tyle niewiele, że rośliny rosnąc tutaj, korzeniąc się, będą sięgać do tej wody, która jest zgromadzona w podłożu, a u mnie w podłożu glina, więc ona będzie wykorzystywała, będą te rośliny wykorzystywały tę wodę, która jest zgromadzona gdzieś niżej, gdzieś w gruncie. To jest też sposób na oszczędzanie wody, nie budowanie zbyt wysokich tych grządek wzniesionych, bo taka 40-60 centymetrowa grządka wzniesiona to dużo więcej wody będzie potrzebowała, dużo większego nawadniania niż takie grządki wzniesione 20-centymetrowe. To jest taka optymalna, moim zdaniem, wysokość do uprawy tych grządek wzniesionych. Co nam daje ten sposób sadzenia, że najpierw robię dołki, wykładam w nie rozsadę bobu, ale też innych warzyw, przecież to nie tylko tak bób sadzimy. Następnie zalanie tego dołka wodą, jeszcze bez przysypania.
I dopiero kiedy woda wsiąknie, to uciskujemy wokół korzeni trochę glebę. Co nam to daje? Ano, jeśli mamy suchą glebę, a przecież taką glebę w tej chwili mamy na większości naszych grządek, to dajemy wodę bezpośrednio pod korzenie naszej rośliny. Ona była wcześniej podlana jako rozsada w multiplacie, ale teraz dajemy wodę pod korzenie, w związku z tym te okolice korzenia są nawodnione, bo ta woda wsiąka w tę glebę wokół korzeni. No i przez kilka najbliższych dni nie ma potrzeby nawożenia, nawadniania. <laughs> Nawożenia też nie ma, nawadniania. Bo teraz po posadzeniu, gdybym podlewał, ta woda musiałaby tam głęboko, głęboko przeniknąć. A ona już tam jest. Ona już jest przy korzeniach mojego bobu. Bób nie wymaga nawożenia, nie potrzebuje tutaj zasilenia w tej chwili nawozami jakimiś długo działającymi, na przykład wiórami rogowymi czy obornikiem granulowanym takim szybko działającym. Nie, bób sobie poradzi, byleby szybko utworzyły się te bakterie, byleby się te bakterie w glebie szybko namnożyły, te, które współpracują z korzeniami bobu, które powodują tę deformację korzeni bobów i to, że tam gromadzi się azot. To bakterie odpowiadają za to, za tę współpracę z tym bobem i te bakterie powinny być w glebie. Jeśli nie stosujemy chemicznych środków ochrony roślin, jeśli nie stosujemy różnego rodzaju sztucznych nawozów i tej chemii, tak to nazwijmy, to spokojnie. Bakterie raz, dwa się namnożą, nie trzeba żadnego wspomagacza dla naszych roślin. Więc ten bób będzie spokojnie sobie rósł. Na razie na początku okryję go agrowłókniną wiosenną, okryję na tych łukach, które tworzę na rurkach PEX, tak jak co roku będę tutaj stawiał rurki PEX i okrywał agrowłókniną. Odkryję, kiedy bób zacznie kwitnąć, bo potrzebuję zapylaczy, potrzebuję, żeby tutaj przyleciał trzmiel, wszedł do tego kwiatka, potrząsł nim i zapylił. Ale już powiedziałem, ten bób jest wysoko rosnący, on nie kończy wzrostu. W związku z tym, kiedy zaczną wiązać się dolne strąki, to uszczknę wierzchołek wzrostu, uszczknę tych kilka centymetrów górnych rośliny. Dzięki temu te strąki szybciej zaczną narastać, równomiernie zaczną narastać. Roślina nie będzie szła cały czas w górę, nie będzie kwitła, nie będzie zawiązywała nowych, bo będzie zakończony ten wzrost, w związku z tym będzie mogła skupić się na zawiązaniu strąków, które wcześniej zostały zapylone. To jest po pierwsze pozwala na szybki, równomierny zbiór, a po drugie przyspiesza nam te plony, no bo nie musimy czekać tak długo, możemy szybciej zebrać te nasiona bobu i szybciej ściąć te rośliny. A dlaczego mówię ściąć? Bo ścinam tuż przy powierzchni gleby albo tuż pod powierzchnią gleby, zostawiając te korzenie, zostawiając te brodawki korzeniowe w glebie. I dopiero wtedy, kiedy zetnę, kiedy ta grządka będzie pusta, będzie można wyłożyć przekompostowany obornik, będzie można wyściółkować kompostem, dodać trochę może, jeśli nie będziecie ściółkować, jeśli już wyściółkowaliście jesienią, parę garści obornika granulowanego i sadzić. I sadzić rozsadę kalafiora, rozsadę brokułu, rozsadę jarmużu. Tę rozsadę kalafiora, brokuła, jarmużu, brukselki będziemy sadzić po zbiorach tego bobu. Ten bób będziemy zbierali z końcem czerwca, początkiem lipca, tak? Mniej więcej w tym okresie. W każdym roku troszeczkę jest to inaczej warunki pogodowe pozwalają, żeby posadzić ten bób. Przecież teraz jest sadzony bardzo późno, sadzę tę rozsadę, ona co prawda jest wysoka, jest wyrośnięta, ale mimo wszystko no to jest 7 kwietnia i dopiero sadzę tę rozsadę bobu, kiedy normalnie to starałem się sadzić z końcem marca, a więc już tydzień jestem opóźniony. Więc bób będzie zebrany koniec czerwca, początek lipca i wtedy będzie musiała być już gotowa rozsada kalafiora, rozsada brokułu, rozsada jarmużu czy rozsada brukselki, która zajmie miejsce po tym bobie, bo od razu po zebraniu zajmie. W związku z tym tę rozsadę, wysiewać na rozsadę te warzywa będę musiał już teraz, już w tym miesiącu w kwietniu i będę to wysiewał w połowie kwietnia, w kwadrze korzenia w połowie kwietnia wysieję po to, żeby mieć właśnie gotową rozsadę do posadzenia, gdy tylko ta grządka się zwolni. To takie trochę dziwne, nie? Że teraz wysadzam tę rozsadę bobu, podrośniętą co prawda, no ale dopiero wysadzam na początku kwietnia tą rozsadę bobu, a za tydzień czy za 2 tygodnie będę wysiewał kalafior, będę wysiewał brokuł, będę wysiewał jarmuż, czyli warzywa, które będą rosły po tym bobie. No to jest fajne właśnie w uprawie warzyw z rozsady, że one nie muszą tak długo, długo miejsca zajmować na grządce, bo czekają na swój moment, czekają w multidoniczkach, czekają w doniczkach na zwolnienie miejsca i wtedy dosadzamy. A wtedy, słuchajcie, jak będę sadził kalafiory, jak będę sadził te brokuły, jak będę sadził jarmuże, przecież to jeszcze nie będą jakieś wielkie sadzonki, dopiero te kalafiory i brokuły potem wytwarzają wielkie liście, więc będą zajmowały wtedy, dopiero kiedy podrosną, sporo miejsca na grządce, ale wcześniej będzie można coś współrzędnie z nimi uprawiać, więc też już na ten początek lipca będę musiał mieć gotową rozsadę sałaty. No, planujemy nasze warzywniki. Dobrego planowania, zachęcam, sięgnijcie po książkę bądź po e-booka Plan na warzywnik, jak zaplanować uprawę warzyw grządka po grządce od wiosny do jesieni. Późne kapustne, późne kapustne.